Spróbujmy jeszcze raz. Ja spróbuję dać mu ten kaganiec. Panie, masz kaganiec. Okej, to chyba nie jest jednak kaganiec, wiecie? Tak, to jest póki co kalibracja, to jest po prostu kalibracja głosu, rozumiecie chyba, tak? Teraz będę musiał krzyczeć, teraz będę musiał krzyczeć. O, to super, było dobrze, dobra, play. Czy teraz zadziała? Jest, dobra, teraz działa, ludzka kochani, działa, w końcu, dobra, zadziałało, nie zacięło się, jest git. Okej, czyli mouse to interact, tak, i mouse, żeby się obracać, żeby było ładnie. Super, w takim razie otwieramy. Idziemy do przodu. A, ja już wiem, co to jest chyba za gra, ej, słuchajcie mnie. Q to create sounds, okej, press Q to create sounds, okej, spoko. Czemu nie, można i tak. Q, żeby tworzyć dźwięk, czyli tak, ja pamiętam, ja widziałem tą grę u Marka Playera chyba, troszeczkę widziałem z tej gry, że ją bardzo chwalił, tak mi się wydaje, że to było to, wiecie? Nie jestem dokładnie pewien, ale tak mi się wydaje. Audiolog.
Today is 5th of April 1986.
Okej, chyba ta gra zbyt dobrze nie działa, wiecie?
Is now 1300 hours.
Chociaż może dobra, może jednak dobrze, dobra, nieważne.
We are finally moving into human
Okej, tutaj raczej nic już więcej nie znajdę. Pisało, że to jest jakiś tam horror, niby horror, albo coś takiego?
my name. The operation on case subject 01 will commence in about hour's time.
To jest robot, zdecydowanie to jest robot, czekajcie.
Subject is in optimal condition.
Okej, mamy dwa logi już.
With regards to personal I would like to go on and record.
Mogę to zebrać? Mogę to zebrać, nie mam pojęcia, co to jest, nie wiem, jak to zebrać inaczej.
The operation was great success.
Ale chyba mogę to wziąć ze sobą. Czy mogę wyłączyć tego loga, czy nie mogę?
01 still out cold, but appears not to wake up any moment.
Ucieknę od nich, to nie będę ich przynajmniej słyszał, czekajcie. Czy to jest kaganiec za tego robota, który tam stał? O, a jakaś tam wrócę, to będzie tam stał?
There was a minor incident.
Czekajcie.
However, the lab vets have somehow managed to escape their confines and
No nie stoi, kuźwa. Okej. Q, żeby make sound.
we try to recapture and
Ale ja wydaję... Ty, nawet jak mówię, to wydaje dźwięk. Ty, patrzcie na to.
door open. I don't know.
O ja pierdzielę, ty, to jest dobre. Patrzcie, jak jestem cicho, to nie wydaje dźwięków. I to nie łapie, że ja wydaję dźwięków. To jest coś niesamowitego, naprawdę. To jest bardzo pomysłowe, to jest na taką, no to jest... Gdzie ja to kuźwa rzuciłem? Ej! Gdzie mój przedmiot? Gdzie mój przedmiot, kuźwa? Ja pierdzielę, no subcio po prostu, subcio, no. No po prostu subcio, a tu coś stało, tam stoi, o ludzie, ja pierdzielę, czekajcie, bo tam... Okej, tam jest ten dźwięk, o kuźwa. What? Przecież nawet do tego nie podszedłem! Czy by to, co zebrałem w tym pokoju, to był kaganiec naprawdę dla tego pana, który tam on był? Czy to ma jakikolwiek sens? Tak mi się przynajmniej wydaje, oby. Oby, czekajcie, spróbujmy jeszcze raz. Ja spróbuję dać mu ten kaganiec. Panie, masz kaganiec. Okej, to chyba nie jest jednak kaganiec, wiecie? To ja pójdę dalej i nie będę zwracał na niego uwagi, albo przynajmniej spróbuję, nie będę... Masz! Możesz to wziąć? Ja nie wiem, jak ty przeskoczyłeś przez tą kratkę, ale weź to ode mnie, weź. Ja ci pozwalam, weź, nie. No jak nie chcesz, to łaski bez, dobra, to nie będę tego nawet brał. Okej, chcę, żeby kucnąć. Czy mam nadzieję, że on nie będzie mógł tutaj do mnie przejść? Widzę, że tu jest rozbite szkło.
Ale genialne jest naprawdę to, że jak ja mówię, to to wydaje dźwięki. Shift, żeby biec. Czy teraz? Chyba raczej nic nie będzie mnie ścigało, ale skoro mówi, że mogę biec, to coś musi być na rzeczy w takim razie. O, coś na pewno będzie na rzeczy i tego jestem pewien teraz już na 100%. Czekajcie, najpierw może pójdę na dół, zwiedzę, co było na dole. To jest komputer, czy ja mogę to jakoś interaktować ze sobą? Mouse to interact było, ale to nie działa, dobra. W takim razie nieważne, tutaj coś jeszcze było, tutaj można wejść na górę. Czy to działa jako co to działa, przepraszam bardzo. Loading, ale tam były komputery! Ja mogłem zobaczyć komputery, dlaczego komputery mnie nie znaczy no... Po prostu byłem głupi, nie zobaczyłem, ale mogę zejść z powrotem na dół? Nie mogę niestety, dobra. Okej, czekajcie, bo tutaj słyszałem głos. Czy jak ja chodzę, to... A, okej, ja tak nie wydaję dźwięku, okej. Okej, czekajcie, bo tam jest chyba izolatka, wiecie? To by miało dla mnie sens. Spróbuję wejść tutaj sobie na górę, zobaczyć, czy może... A, dobra, to jest wentylacja, okej, spoko. Spoksik, spoksik, I got it, okej. Tak nie wydaje dźwięków, patrzcie. O, jednak wydaje, dobra, nieważne. Uuu! Uuu! Powinno być tak, że ten dźwięk przekłada się też na to, co ja mówię i takie echo powstaje. To by było genialne.
Zero fire is not waking up, damn it.
O kuźwa! Jak głośno!
What went wrong? I was sure this would work. I was sure. Don't understand.
To jest kanibal! Panie kanibalu, czy ty mnie słyszysz?
Now those bastards are threatening to shelve the project, I bet.
Uuu, chyba mnie nie słyszy.
They don't know the importance of this.
Au, jakie to głośne, kuźwo! Ugh. Czekajcie, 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 czekajcie. Nikt go nie gwałci, tylko po prostu on jadł go tak naprawdę. No chyba widzieliście, tak? Czy mogę biegać w kanałach? Nie mogę wentylacji. To jest, nie, to nie są kanały, to jest wentylacja. Uuu. Okej. O, fucking shit. Czekajcie. Mogę tędy przejść? Mogę? O kurde. O kuźwa! O kuźwa! Nie, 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 nie! Okej. Nie dobiegło i szczerze mówiąc, dobrze, że nie dobiegło. Mogę się wrócić na... Ty, patrzcie, tablica znikła! Nawet, o, teraz już nawet do windy wejść nie mogę, no super. Uuu! Głos! Głos, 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 głos. Ile dźwięków, ile dźwięków, ile dźwięków, ile dźwięków leci. Okej. To chyba jednak nie była ta gra, którą widziałem u Marka Playera, naprawdę. Halo! Halo! Słyszysz mnie? Baby, czy ty mnie słyszysz? Chyba mnie nie słyszysz. To jest kabina, Jezus! Do odkażania miałem powiedzieć. I guess so. Jestem pewien tego, że jeżeli ja wejdę przez te drzwi, będę cicho.
Okej, drzwi są zamknięte, czekajcie, bo tutaj chodzi też o to, żeby... O! What the fuck? A, okej, dźwięki, spoko, rozumiem, okej. Dobra. Ale nikt mnie nie słyszał, prawda? Mam przynajmniej taką nadzieję, że nikt tam nie przyjdzie do mnie. Okej, pomysł na grę twórcy mieli naprawdę genialny, bo to jest taka genialna atmosfera, jeżeli chodzi o to, gdzie my aktualnie się znajdujemy i co możemy robić, żeby widzieć, co to się przed nami dzieje. No tak jak ktoś napisał w komentarzu, że ten, ja nie wiem, jak się szczerze mówiąc wymawia, ale ten taki bohater komiksów Marvela, czy tam, no Marvela to chyba jest Marvel, albo DC, nie, to jest chyba DC. Chociaż nie jestem, chociaż wydaje mi się, że to jest DC, naprawdę. No ale dobra, mniejsza zresztą. Chodzi mi o to, że tam właśnie był taki, który widział poprzez to, jak słyszał, że tak powiem.
I can still see. I knew it. My device works.
Okej, póki co jest cisza, nikt tutaj do nas nie idzie. O! O, w dupę! O! Czy ty... I po co, że ja żem darł się? O, jak dobrze tutaj akurat jestem. Okej, on jest tam przy... Daredevil, Daredevil, nie wiem, jak to się czyta, szczerze powiem, wiecie? Uuu! Okej. Taki dźwięk daje nam więcej widoczności, to o wiele więcej. Woo! Okej, idzie tutaj. O! Dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, nie biegnij za mną, nie biegnij za mną, nie biegnij, nie biegnij, nie biegnij, nie biegnij. Mogę zamknąć drzwi? Mogę zamknąć drzwi? Obym mógł zamknąć drzwi, cholera jasna. A! Jak ty mnie złapałeś? Nawet nie byłeś za mną, przecież to niemożliwe po prostu jest. Czyli muszę go bardziej odciągnąć albo ewentualnie zamknąć drzwi, wejść do tego pokoju, zamknąć drzwi albo przynajmniej spróbować, albo rzucić w niego czymś. O! Spróbujemy rzucić w niego butelką, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jestem ciekawy, czy to działa. O! What the fuck? What the fuck? Come on! Come on! Jak ty mnie w ogóle widzisz? Przepraszam bardzo, czy ja byłem cichutko, tak? Dlaczego wy mnie słyszycie i dlaczego ty mnie widzisz? Przepraszam cię bardzo, naprawdę, ej. Jesteś troszeczkę za szybki. Ej, panie! Panie! Panie, tu jestem! Słyszysz mnie? Słyszysz mnie, panie? Chodź tu! Chodź tu, cweluchu! Chodź tu! Tu jestem, chodź tu do mnie, chodź, chodź!
Aaaa! Jezu, jeszcze się zatrzymał, idiota! O, jest dokładnie za mną, jest dokładnie za mną, widziałem go, widziałem go, nie, nie, no weź, no proszę cię, jak mam przez to przejść? To jest za daleko, za daleko to jest. To jest za daleko, ja nie mogę tego przejść. Znaczy mogę ewentualnie, chyba że... Czekajcie, chyba że ja go odciągnę i pójdę po cichu. Ja mam dźwięk, kiedy on się do mnie zbliża, to ja mam taki dźwięk dziwaczny, słyszeliście to, prawda? Ja zwrócę jego uwagę. Okej, poszedł tam. O, mnie wcale tutaj nie ma, panie, mnie tu wcale nie ma, mnie tu wcale nie ma! No weź, no dlaczego to mnie nie mogę, no. Ale już wiem teraz, wiem, jak to zrobić, wiem, że oni mnie słyszą, jak ja drę mordę, wiem o tym. Wiem, ale ja nie mogę się powstrzymać, żeby nie drzeć tej mordy, tak? Czekajcie, ja rzucę jeszcze raz tam rzecz. Jest! Udało mi się, Jezu, udało mi się, nie widząc mnie! What? Nie! Jezu, już myślałem, że przegram. Już myślałem, poczekajcie, muszę się napić herbaty. Excuse me, czy jest tutaj ktoś? Halo, może najpierw zjedźmy teren. Ej, you need a keycard, okej, keycard, okej. Keycard, tu jest jakiś telefon, słyszę, znaczy widzę w sumie, nie słyszę. Chociaż słyszę, szczerze to wam powiem, że mogę też to powiedzieć, że słyszę ten telefon, prawda? Ależ teraz tamto wydaje dźwięki.
There seems to be an issue
Tak, wydaje dźwięki i pokazuje nam, co jest wokół, okej. Bardzo ciekawe. Lock it. O, otwarte, o, łazienka, super, czy... A nie mogę nawet zobaczyć się w lustrze.
to fix it, but
Okej, teraz przynajmniej wiemy mniej więcej, o co chodzi w tej grze i jak się posługiwać tą grą. Wiemy, że chodzi o to, żeby zwracać uwagę innych i możemy używać przedmiotów wokół, żeby wydawać ci dziwne dźwięki. Okej.
why I was so close?
Okej, czekajcie, to jest troszeczkę dziwaczne,
People, it was and those stinking
bo na góry raczej wejść nie mogę, skoro stamtąd chyba przyszedłem. Tak, stamtąd przyszedłem. Coś tu musi być, co pozwoli mi... U, jaki brzydki... Ty, a dlaczego, przepraszam bardzo, ja widzę normalnie z zewnątrz, a nie widzę wewnątrz. To jest what the fuck, takie mindfuck po prostu zwyczajny. Czy mogę otworzyć lodówkę? Nie mogę, nawet szafki otworzyć nie mogę. A mogę czajnik wziąć? Nie mogę zrobić czajnik. Wszystko wydaje dźwięki, tylko cholera jasna. Budu. Gdzie jest ten keycard?
A, jednak... What? To skąd ja przeszedłem, przepraszam bardzo? Ja przez drzwi przeszedłem, a nie z góry. Jezu, jakie to jest durne, no po prostu. Neskot gra z tobą. Lol, czy mi się zdaje, czy Neskot kiedyś już to grał? Nie, w to nie grałem, bo to jest bardzo, bardzo ciekawa gra i bym takie coś zapamiętał, naprawdę. Takie coś bym akurat zapamiętał, tak. Dobra. Tu keycarda nie ma. Zamkniemy sobie ten pokój, żeby przypadkiem nic się tam nie pojawiło. Panie, mnie tu wcale nie ma, debilu, no! No to mnie nie słyszy! Ho! Jak dobrze, Jezu. O, to mogę tutaj mówić, dobra, już myślałem, że nie będzie, że mnie tutaj będzie słyszało albo coś. I się cały obśliniłem z zewnątrz. Czy ty będziesz mi tutaj chodził za tymi gównianymi drzwiami, czy może ogarniesz dupę i se pójdziesz stąd, he? Czy może ty chodzisz na dole, ja po prostu myślę, że ty jesteś na górze. Are you fucking serious? Are you serious? Jak ty wkładasz tą moją głowę do tego, przepraszam, swojego małego łba, że tak powiem? Chyba drzwi otworzyć nie umiem, więc potwieram sobie wszystkie drzwi. Pójdę troszeczkę, znaczy ja pobiegnę w sumie w tą stronę, jak on będzie gdzieś tam na górze, tak? I zobaczymy, czy mi się to uda zrobić, czekajcie. Okej. Cicho, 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 cicho! O, no dlaczego te drzwi się przestały otwierać? Ja pierdzielę, przecież ja chciałem je otworzyć, tak? Ja zmienię za trochę grę, czekajcie, daj mi dokończyć to gówno. Po prostu. Chcę to zrobić, tak? Bo to mnie ciekawi, czy to już będzie potem koniec, czy to będzie dopiero początek, czy to cholera jasna będzie. No to mnie bardzo ciekawi. Lecimy. Holy shit, popełniłem ogromny błąd, wiecie, bo ja nie otworzyłem żadnych drzwi. Okej! Już wiem, jak to działa, do cholery jasnej. Muszę trzymać, żeby to zadziałało. No naprawdę, nie sądziłem, że to tak działa, naprawdę, kurde, wiecie co, ja mu teraz otworzę drzwi. Teraz wiem, jak to działa. Wiem, że on chodzi do drzwi, które są otwarte, tego nie wiedziałem, sorry. Więc ja otworzę tutaj mu wszystkie drzwi, które mogę ewentualnie. Fuck yeah! O! O Jezu! O, Tu już wszystko widzę! Już dobrze! Zadziałało! Oh. Fuck yeah, dobra, udało mi się. Udało mi się. I to na luziku. Ładnie wszystko teraz już jest tutaj, wygląda dobrze. O! Are you fucking kidding me? Już myślałem, że to powtórka z rozrywki. <laughs> Okej, ale naprawdę szacun dla ludzi, którzy to stworzyli, bo pomysł mieli normalnie genialny, naprawdę. To mi się bardzo podobało. Dobra. Powiedzmy, że to by było na tyle z tej gry, jeżeli chodzi o tą grę, naprawdę.